Urodziłem się dnia 8 maja 1840 roku. Tym więc sposobem zaciągnąłem się pod sztandary bogini Temidy. Na całe życie pozostawi po sobie najpiękniejsze wspomnienia. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Wojciech Bartoszek z Fundacji Stanisława Pomian-Srzednickiego. Zapraszam na kontynuowanie naszych spotkań z Janem Chryzostomem Paskiem. Szykując się do dzisiejszego czytania, już zapowiadałem, że będzie o tej wojnie, o wyprawie do Danii. Poczytałem trochę i proszę Państwu powiedzieć, że byłem zszokowany, bo miałem zamiar coś mądrego powiedzieć, a tutaj okazuje się, są tak różne opisy, tak różne komentarze, tak czasami przeciwstawne, że trochę byłem zaskoczony. Jedno jest pewne.
Wojna w Polsce się skończyła. Potop szwedzki się zakończył. Mało tego, mieliśmy rok wcześniej już najazd na Polskę ze strony Rakoczego. Też szczęśliwie zakończony, szczęśliwie dla nas. No i okazało się, że Karol Gustaw nie został pokonany, został tylko wygnany, a właściwie wyjechał, bo on troszkę szerzej działał i okazało mu się, że w tym momencie, jak tutaj przegrywa, to może uderzyć na Danię i tam namieszać. I naraz się cały alians, całe te koalicje pozawierane z różnych stron ze Szwedem przeciwko nam posypały i zaczęły poodwracać. No i okazuje się, że w sukurs Danii ruszył również i cesarz, i Brandenburgia, i Fryderyk, i nawet z Hiszpanii przysłali, i z Holandii. Polacy też ruszyli. Pod wodzą Czarnieckiego. Ale żeby dojść do źródła, chcę powiedzieć coś takiego. Przy tych rozlicznych komentarzach, które przeczytałem, najbardziej wiarygodny dla mnie jest sam Pasek, bo on był uczestnikiem. Wszyscy inni to są opisywacze, często dla jakichś korzyści propagandowych i politycznych na różnych etapach, bo już się zaczęło od razu w trakcie wojny, gdzie nam przygotowano leża dla wojska na terenach, które już były złupione, a więc Polacy byli w odróżnieniu od armii cesarza czy Brandenburczyków na trochę straconej pozycji. No ale spróbujmy dowiedzieć się, jak to widział uczestnik tych wydarzeń. Rok pański 1658. Roku pańskiego 1658 król z jednym wojskiem pod Toruniem, drugie wojsko na Ukrainie, nasza zaś dywizja z panem Czarnieckim pod Drahimem. Staliśmy przez miesięcy 3. In decursu Augusti poszliśmy do Danijej na sukurs królowi duńskiemu, który uczynił awersjonem wojny szwedzkiej u nas w Polsce.
Nie tak ci to on podobno uczynił ex commiseratione nad nami, lubo ten naród jest ab antiquo przychylny narodowi polskiemu, jako dawne świadczą pisma, ale przecie mając innatum przeciwko Szwedom odium i owe zawzięte invicitate inimicitatis nacus occasionem, za którą mógł się krzywd swoich w ten czas, kiedy król szwedzki był zabawny wojną w Polsce, pomścić. Wpadł mu z wojskiem w państwo, bił, ścinał i zabijał. Gustaw, jako to był wojennik wielki i szczęśliwy, powróciwszy stąd, a niektóre fortece w Prusiech osadziwszy, potężnie opresit Duńczyków tak, że i swoje od nich odebrał i państwo ich prawie wszystko opanował. Duńczyk tedy, koloryzując rzecz swoją, że to właśnie per amorem gentis nostrae uczynił, że pakta złamał i wojnę przeciwko Szwedom podniósł, prosi o sukurs Polaków, prosi też i cesarza. Cesarz wymówił się paktami, które miał z Szwedem, z tej racji jej posłać posiłków nie może. Druga ekskauzacja, że wojska protunc nie miał, pozwoliwszy królowi polskiemu wszystkiego zaciągać na jego usługę. Król tedy nasz posyła Czarnieckiego z 6000 wojska naszego. Posyła to quidem z swego ramienia generała Montecuculego z wojskiem cesarskim. Tam kazano nam iść kommonikiem, Wilhelm zaś, kurfistrz Brandenburski, był in persona króla polskiego i on to był nad tymi wojskami quasi supremum caput. Zostawiliśmy wtedy tabory nasze w Czaplinku, mając nadzieję powrócić do nich najwięcej za pół roka. Tam, kiedyśmy wychodzili, było medytacji bardzo wiele i różnych w ludziach wojskowych. Alternowało to niejednego, że to iść za morze, iść tam, gdzie noga polska nigdy nie postała, iść z 6000 wojska przeciwko temu nieprzyjacielowi do jego własnego państwa, któregośmy potencyi w ojczyźnie naszej wszystkimi siłami nie mogli wytrzymać.
A jeszcze też nie było konkluzum, żeby wojsko carskie miało z nami pójść. Ojcowie do synów pisali, żony do mężów, żeby tam nie chodzić, choćby zasług i pocztów postradać, bo wszyscy nas sądzili za zgubionych. Ojciec jednak mój, lubę ją miał jednego tylko, pisał do mnie i rozkazał, żebym imię boskie wziąwszy na pomoc, tym się najmniej nie konfundował, ale szedł śmiele tam, gdzie jest wola wodza, pod błogosławieństwem ojcowskim i macierzyńskim, obiecując gorąco do majestatu boskiego suplikować i upewniając mnie, że mi i włos z głowy nie spadnie bez woli Bożej. Gdyśmy tedy poszli do Cieletnic i do Międzyrzecza, już na granicę, uchodziło siła kompanii i czeladzi nazad do Polski, osobliwie Wielkopolaczków, spod tych nowo zaciążonych powiatowych chorągwi, jako to starosty Osieckiego pułku i wojewody podlaskiego Opalińskiego. Kozubskiego chorągiew wszystka się rozjechała. Sam tylko z chorążym i z jednym towarzyszem z nami poszedł. Wojewody sandomierskiego Zamojskiego chorągiew husarska została. Wszytka kompania verius dicam pouciekała. Tylko przy chorągwi 6 towarzystwa, a namiestnik zostawszy. Poszli przecie z nami i włączyli się tak przy wojsku. Zwaliśmy ich cyganami, że to w czerwonych kilimach była czerać, a spod inszych chorągwi po dwóch, po trzech. Takowi tchórzowie i dobrym pachołkom byli serce zepsuli, że nie jeden wodził się z myślami. Wchodząc wtedy za granicę, każdy według swojej intencji swoje Bogu poślubił wota. Zaśpiewało wszystko wojsko polskim trybem O Gloriosa Domina. Konie zaś po wszystkich pułkach uczyniły okrutne pryskanie. Prawie aż serca przyrastało i wszyscy to sądzili pro bono homine, jakoż i tak się stało.
Poszliśmy wtedy tym traktem do Międzyrzecza. Przechodziło wojsko pagórek, z którego widać było jeszcze granicę polską, miasta. Jak i taki obejrzawszy się, pomyślał sobie, miła ojczyzno, czy się też już więcej oglądać będę? Obejmowała jakaś tęskność zrazu. Półko blisko domu. Ale skorośmy już za Odrę przeprawili, jak ręką odjął. A dalej poszedłszy, już się i o Polsce zapomniało. Przyjęli nas wtedy Prusacy dosyć honoryfice, wysławszy komisarzów swoich jeszcze za Odrę. Pierwszy tedy prowiant dano nam pod Kiestrzynem. I tak dawano wszędy. Pókośmy kurfistrzowskiego państwa nie przeszli. I przyznać to, że dobrym porządkiem, bo już była taka ordynacja, żeby noclegi były rozpisane przez całe jego państwo i już na noclegi zwożono prowianty, gdyż postanowiona była w wojsku naszym maniera niemiecka, że przechodząc miasta i na każdej prezencie oficerowie z szablami dobytymi przed chorągwiami jechali. Towarzystwo zaś pistolety, czeladź bandolety do góry trzymając. Karanie zaś było za ekscesy. Już nie ścinać ani rozstrzelać, ale za nogi u konia uwiązawszy, włóczyć po majdanie. Tak we wszystkim, jak kogo na ekscesie złapano. Według dekretu lubo dwa, lubo trzy razy naokoło. I zdało się to zrazu, że to niewielkie rzeczy, ale okrutna jest męka. Bo nie tylko suknie, ale i ciało tak odpada, że same tylko zostają kości. Ruszyło się potem wojsko do Nibelu, stamtąd do Apernade, stamtąd znowu poszliśmy na zimowisko do Hedersleben, gdzie wojewoda sam stanął z samym tylko pułkiem naszym królewskim i regimentem jego dragonijej, i insze zaś pułki w Koldynku, w Horsens i po innych wsiach i miastach, I lubo głębiej miało iść wojsko w duńskie królestwo, ale uważał to regimentarz, żeby stanąć na zimę jak najbliżej, z tej racyi, żeby przecie więcej jeść chleba szwedzkiego, niżeli duńskiego. Jakoż to było, bo przez całą zimę czaty nasze do tamtych wiosek wybiegały, mściły się na nich owych krzywd narodu ich, a pisać by siła, co tam z nimi robili czatownicy, stawiając sobie przed oczy recentem od nich injuriam w ojczyźnie swojej. Prowadzono z czat wszelakich prowiantów wielką obfitość, bydeł dosyć, owiec dostał kupić wołu dobrego zabity talar, 2 marki duńskie, miodów praśnych wielką wiezioną obfitość, bo po polach lada gdzie przestronne pasieki, a wszystko pszczoły w słomianych pudełkach, nie w ulach, ryb wszelkiego rodzaju pod dostatkiem, chleba, siła, wińsko złe. Ale zaś petercymenty i miody dobre. Drew omale, ziemią rżniętą, a suszoną palą, z której wągle będą takie, jako z drew dębowych. Nie mogą być foremniejsze. Jeleni, zajęcy, sarn nad zamiar. I bardzo niepłoche, bo się go nie każdemu godzi szczwać. Wilków też tam nie masz. I dlatego zwierz niepłochy da się zjechać i blisko do siebie strzelić. A osobliwie takeśmy ich łowili, upatrzywszy stado jeleni w polu, bo to i nad wieś przychodziło to licho jako bydło, to się ich objechało z jednej strony od równego pola, a potem skoczywszy na koniach i okrzyk uczyniwszy, nagnało się ich w te doły, gdzie ziemię kopią do palenia. A są to doły bardzo głębokie i szerokie. To tego nawpadało w doły te, dopiero ich stamtąd trzeba było wywłóczyć, a rżnąć. O wilkach nadmieniłem, że ich tam nie masz.
Bo prawo takie, że kiedy wilka obaczą, powinni wszyscy na głowę wychodzić z domów, tako po miastach, jako też i wsiach. I tak długo owego wilka prześladując gonią, aż go umorzą, albo utopią, albo złapają. To go nie odzierając, tak ze wszystkim na wysokiej szubienicy albo na drzewie obieszą, na grubym żelaznym łańcuchu. I tak długo wisi, póki kości staje. Nie tylko rozmnożyć, ale i przenocować mu się nie dadzą. Kiedy mu się dostanie tak wnieść na jeleninę z tego tu tylko przystępu, który jest między morzami wąski, z inszej zaś strony nie ma nigdzie przystępu. Bo jedną stronę Bałtyckie Morze, z drugą stronę a septentrione ocean oblewa to królestwo. Z tamtych wszystkich stron wilk nie ma przystępu, chyba żeby sobie we Gdańsku u pana prezydenta najął szmagę do przewozu, zapłaciwszy od niej dobrze. Z tej racji zwierza wszelakiego wielka tam jest obfitość. Kuropatw zaś nie masz z tej racji jej, że to jest głupie. Przelęknąwszy się lada czego, to padnie i na morzu, i utonie. Zwróćcie Państwo uwagę, jak szczegółowe są te opisy, jak szczegółowe spostrzeżenia. O tyle istotne, że spór między historykami, tak to nazwijmy, tak ich nazwijmy, to czy o to się, czy Polacy w tej wyprawie duńskiej nie byli po prostu rabusiami. No, interesujące. Zdaje się, że wojny robią dla łupów, a Polacy i tak w dużej dyscyplinie tam występowali, a jeść musieli. No, a tak to widział uczestnik Jan Chryzostom Pasek. Jeżeli Państwa to zainteresowało, ta wyprawa do Danii, to jeszcze zapraszam we wtorek, a może i w następną sobotę, bo wyprawy do Danii jest więcej, a potem przejdziemy na inne wojny. Dziękuję Państwu bardzo za spotkanie. Wojciech Bartoszek.